O czym pisał faraon? Że chce zobaczyć pigmeja z Nubii, że jego sojusznik go oszukał, albo że nie odda swojej córki za żadną cenę. To nie fikcja, są to autentyczne listy sprzed ponad 3000 lat. Ale jak to możliwe, że prywatna korespondencja tych starożytnych królów przetrwała do naszych czasów? I dlaczego czyta się ją jak takie współczesne dramaty pełne zazdrości, oszustw i desperackich błagań? Odpowiedź kryje się w glinianych tabliczkach odkrytych w starożytnych archiwach. Każda z królewską pieczęcią, każda z historią, która mogłaby zostać przedstawiona we współczesnych serialach. Faraonowie, którzy w oczach swojego ludu byli bogami, no to w tych listach okazują się być po prostu zwykłymi ludźmi. Jak brzmiała starożytna dyplomacja? I czy pigmej z Nubii rzeczywiście tańczył dla najmłodszego faraona w historii? W dzisiejszym odcinku zajmiemy się tematem prywatnych listów egipskich królów i spróbujemy właśnie odpowiedzieć na te pytania, które teraz postawiłem. Teraz przejdźmy do pierwszego listu. Wyobraź sobie, jesteś najpotężniejszym człowiekiem na świecie, władcą całego Egiptu. Można powiedzieć, że bogiem wcielonym. I co robisz? Piszesz podekscytowany list o tańczącym pigmeju. To właśnie zrobił Pepi II, najmłodszy faraon w historii, który objął tron w wieku zaledwie 6 lat. Kiedy jego wysłannik Harkhuf wrócił z ekspedycji do Nubii, młody władca nie pytał o złoto, niewolników czy dobytki, pytał o jedną rzecz.
Ten pigmej, którego przywiozłeś z krainy duchów, czy on naprawdę potrafi tańczyć święte tańce bogów?
Ale czekaj, co to za kraina duchów? I dlaczego ten taniec pigmeja był dla faraona tak ważny, że aż osobiście napisał list właśnie w tym temacie? Otóż dla starożytnych Egipcjan pigmeje z głębi Afryki byli czymś więcej niż egzotycznymi tancerzami. Byli takim żywym połączeniem ze światem bogów. Ich tańce miały magiczną moc, mogły przywoływać deszcz, zapewnić urodzaj, a nawet przedłużyć życie faraona. Młodziutki Pepi II był tak podekscytowany, że w swoim liście napisał aż coś takiego.
Przyjedź natychmiast i pilnuj go bardziej niż własnego życia. Jeśli spadnie do Nilu albo umrze w drodze, to będziesz odpowiadał przede mną.
Przejdźmy teraz do listu, który pokazuje taką prawdziwą twarz egipskiej dyplomacji, a więc brutalnie szczerą i pełną podwójnych standardów. Faraon Amenhotep III otrzymał propozycję małżeńską od władcy z Kadesz. Odpowiedź? Absolutnie nie. Owinięte w taki dyplomatyczny język, ale z żelaznym przesłaniem. Posłuchajcie.
Od niepamiętnych czasów córka faraona nie jest wydawana za mąż nikomu. To jest nasze prawo. Nasze prawo od bogów.
Brzmi szlachetnie, prawda? Ale w tym samym liście Amenhotep dodaje jeszcze coś takiego.
Natomiast ty mógłbyś rozważyć wydanie swojej córki za mnie.
Słyszałem, że jest piękna.
Jak widać, to można powiedzieć, że na jednym wdechu ten egipski władca odmówił oddania córki temu innemu królowi, powiedział, że jest nietykalna, ale jednocześnie w tym samym liście poprosił, zaproponował, że być może tamten właśnie władca odda temu faraonowi, królowi Egiptu, tamtą jego córkę. To nie była hipokryzja. To była taka czysta polityka ówczesnych mocarstw. Egipt był imperium, pozostali byli, powiedzmy, że klientami czy petentami. Faraon nie chciał oddawać swoich córek, ponieważ to oznaczałoby równość. Z kolei zabierał córki innym władcom, ponieważ to potwierdzało jego dominację. Ale ta historia ma twist. Archeolodzy odkryli, że później rzeczywiście Amenhotep III ożenił się z kilkoma księżniczkami z Mezopotamii. One przyjeżdżały do Egiptu z posagami, a także ze swoimi dworzanami. Stawały się częścią haremu egipskiego króla, ale ich dzieci nigdy nie dziedziczyły tronu. To była taka dyplomacja jednostronna. Faraon brał wszystko, nie dając nic w zamian. Ciekawe listy odnaleziono także w tzw. archiwach Amarny. Znaleziono tam teksty Echnatona, a więc tego władcy, powiedzmy, że heretyka. Król Tuszratta z Mitani pisze do egipskiego partnera coś takiego.
Twój ojciec wysyłał mi czyste złoto w bryłach wielkości pięści. Ty wysyłasz mi pozłacane drewno i myślisz, że jestem ślepy?
To był dyplomatyczny skandal. Egipt, kraj słynący z czystego złota nubijskiego, próbował oszukać swojego sojusznika tandetną podróbką. Ale dlaczego? Czy Egipt miał takie problemy finansowe, a może to była jakaś taka celowa prowokacja? Tuszratta nie poprzestał na tym oskarżeniu. W tym samym liście dodał jeszcze:
W twoim kraju złoto jest jak kurz na drogach, a ty skąpisz mi kilku bryłek? Twoi posłowie mówią, że w skarbcu nie ma złota. Kłamcy!
Ten list ujawnia coś fascynującego. Nawet takie najpotężniejsze imperia starożytności miały kłopoty z płynnością finansową. Egipt, pomimo że posiadał wiele różnych bogactw, to nie zawsze był w stanie się wywiązać ze swoich zobowiązań. A może po prostu Echnaton testował lojalność swojego sojusznika? Niestety, nigdy się tego nie dowiemy na pewno, ale jedna rzecz jest jasna. Starożytna dyplomacja była tak samo brutalna i nieprzewidywalna jak współczesna. Ale to nie wszystko. Wydaje mi się, że taki jeden z ciekawszych listów zostawiłem na później. Zobaczymy, jak pewien faraon stał się, powiedzmy, że lekarzem, takim doradcą, a jego sarkastyczne uwagi miały szansę, miały możliwość właśnie nawet i zburzyć tak naprawdę sojusz między wielkimi imperiami. Rok 1323 przed naszą erą. Tutanchamon, najsłynniejszy władca starożytnego Egiptu w historii, właśnie zmarł w tajemniczych okolicznościach w wieku zaledwie 18 lat.
Jego młoda żona, królowa Ankhesenamun, zostaje sama. Bez męskiego dziedzica, bez ochrony, ale za to z imperium, które patrzyło na nią, można powiedzieć, jak sępy na padlinę. I wtedy staje się coś absolutnie niepojętego w historii Egiptu. Napisała list do śmiertelnego wroga, a więc króla Hetytów, władcy imperium, które przez dekady walczyło z Egiptem o dominację w tym regionie.
Mój mąż umarł. Nie mam syna. Ludzie mówią, że powinnam poślubić jednego ze swoich sług, ale tego nie zrobię. Słyszałam, że masz wielu synów. Wyślij mi jednego z nich, a uczynię go faraonem Egiptu.
Wyobraźcie sobie szok na dworze hetyckim. Królowa najpotężniejszego imperium na świecie błaga ich o męża? To brzmiało jak pułapka. Król Hetytów o imieniu Suppiluliuma I był tak zaskoczony, że wysłał szpiega do Egiptu, żeby sprawdzić, czy to nie jest żart. Szpieg wrócił z potwierdzeniem i doniósł, że królowa faktycznie była w desperacji. Ale czy to faktycznie był taki akt desperacji, czy może jakaś taka przemyślana taktyka? Królowa Ankhesenamun wiedziała jedno. Jeśli nie znajdzie męża z zewnątrz, egipska arystokracja wymusi na niej małżeństwo z jednym ze swoich. Straciłaby wtedy władzę, stając się marionetką w rękach możnych. Hetycki książę był taką jej jedyną szansą na zachowanie niezależności. Inaczej mówiąc, no to obcy władca byłby po prostu zależny od niej, a nie od egipskich elit. Suppiluliuma ostatecznie zgodził się i wysłał swojego syna Zanzanę do Egiptu. Co się stało dalej? Hetycki książę zginął w drodze do Teb. Oficjalnie choroba. Nieoficjalnie był to prawdopodobnie zamach, no można powiedzieć, że egipskich dworzan, którzy nie chcieli mieć po prostu obcego króla. Z tego co wiem, no to następnie ta królowa Egiptu, a więc ta Ankhesenamun, zniknęła z zapisów historycznych. Być może została zmuszona do małżeństwa z Ay, a więc starym doradcą Tutanchamona, a być może została wyeliminowana. Ale ten jej desperacki list, który przetrwał do naszych czasów, pokazuje nam kobietę, która próbowała, powiedzmy, że taką, no rozgrywać partię szachów, no taką polityczną partię szachów. A teraz przygotuj się na ostre pióro jednego z egipskich królów. Jesteśmy w XIII wieku przed naszą erą. Ramzes II, zwany także Ramzesem Wielkim, rządzi Egiptem już od wielu, wielu lat. Do Egiptu dociera list od króla Hetytów. Tego samego imperium, z którym ten sam Ramzes walczył jeszcze niedawno o dominację w Turcji. Jednak teraz są już sojusznikami. Hetycki król ma problem. Jego siostra, już taka dojrzała kobieta, nie może zajść w ciążę, a dynastia potrzebuje dziedzica. Dlatego król poprosił o pomoc swojego sojusznika. Czy faraon z całą swoją mądrością i dostępem do najlepszych lekarzy świata mógłby mu pomóc? Teraz posłuchajcie, co na to odpisał Ramzes II.
Bracie królu, twoja siostra ma już 50 lat. W tym wieku kobieta nie rodzi dzieci. Wie o tym każde dziecko w Egipcie.
Ale jeśli naprawdę chcesz,
I można powiedzieć, że teraz bije tę swoją szpilę jeszcze głębiej. Posłuchajcie.
Jeśli naprawdę chcesz, mogę wysłać ci swojego najlepszego lekarza wraz z amuletami płodności, miksturami i magicznymi ziołami. Może egipska magia poradzi sobie z niemożliwym.
Według was brzmiało to jak taka propozycja pomocy, czy może bardziej drwina? Jak dla mnie, no to Ramzes powiedział tam coś w tym stylu. Jesteś głupi, jeśli myślisz, że 50-letnia kobieta może urodzić dziecko. Ale skoro koniecznie chcesz, wyślę ci szarlatana, który udaje, że może dokonać cudu. Ramzes wykorzystał prośbę o tę pomoc medyczną jako taki pretekst do pokazania swojej dominacji, powiedzmy, że intelektualnej i kulturowej. Brzmi to trochę tak, jakby to powiedział w tym stylu. Wy, barbarzyńscy Hetyci, nie znacie nawet podstaw biologii, za to my, cywilizowani Egipcjanie, wiemy wszystko najlepiej. Te wszystkie listy od tego młodego władcy Pepiego II w temacie Pigmeja, po sarkastyczne uwagi Ramzesa, zostały znalezione w bardzo konkretnych miejscach. Nie w królewskich grobowcach, nie w świątyniach, ale w śmietnikach. Tak, w śmietnikach i opuszczonych archiwach. Na przykład listy z Amarny znaleziono w ruinach dawnej stolicy Achetaten, przede wszystkim w budynku zwanym przez archeologów Biurem Korespondencji Faraona. Ale tutaj należy dodać, że część tabliczek pochodziła z sąsiednich budynków i właśnie z takich, powiedzmy, że hałd z różnymi odpadami. Lokalni mieszkańcy początkowo wydobywali je nielegalnie z tych ruin i sprzedawali jako antyki. Podobnie fragmenty korespondencji i innych tekstów prywatnych były znajdowane w miejscach nieoficjalnych, takich jak osiedla robotnicze, np. Deir el Medina, gdzie znaleziono liczne prywatne listy. A także znajdowano je np. W jakichś archiwach administracyjnych, które w pewnym momencie zostały porzucone lub zniszczone. Co do listów Ramzesa i innych faraonów, no to ich odkrycia często były dokonywane tak naprawdę przypadkiem. Co to oznacza? Niestety nic odkrywczego, bo to, co czytamy, to tylko fragmenty. Są to okruchy takie, powiedzmy, że większej układanki, której chyba już nigdy nie złożymy w całość. Może być też tak, że ta ważniejsza, ciekawsza korespondencja, istotniejsza z naszego punktu widzenia, została w pewnym czasie specjalnie usunięta. Kto wie, być może część z tych listów znajdowała się chociażby w spalonej tej aleksandryjskiej bibliotece. Listy, które przetrwały do naszych czasów, dotyczyły tematów takich, no, mniej ważnych. A gdzie są listy o takich prawdziwych tajemnicach? O spiskach przeciwko faraonowi, czy na przykład o takich rzeczywistych przyczynach wojen. Albo o tym, co naprawdę stało się z dynastiami, które nagle znikają z kart historii. Niestety nie wiem, na ile rzetelne jest to, co teraz będę wam chciał powiedzieć. Jednak według niektórych badaczy, którzy zajmują się tematem tych listów z Amarny, tych egipskich listów z Amarny, no to znaleźli oni dowody na coś, co może świadczyć o takim właśnie celowym niszczeniu tych różnych listów. W praktyce oznacza to, że ktoś w starożytności świadomie wybierał konkretne tabliczki z listami i usuwał je z archiwum. Starożytny archiwista lub urzędnik przeszukuje regały pełne glinianych tabliczek. Czyta nagłówki, sprawdza treść i celowo wybiera te, które należy zniszczyć. No ale dlaczego? Niektóre listy mogły zawierać krytykę władzy, dowody korupcji lub informacje kompromitujące dla kolejnych dynastii.
Usuwanie takich właśnie dokumentów można powiedzieć, że służyło oczyszczaniu historii, a także zachowaniu oficjalnej, pozytywnej narracji o faraonach. Gdy stolica Achetaten, a więc ta stolica założona przez tego heretyckiego faraona Echnatona, została porzucona, to nowi władcy celowo zatarli ślady poprzedniej dynastii. Dokumenty, które były, powiedzmy, że takie niewygodne dla tej nowej dynastii politycznej, no to po prostu znikały. Amarna była systematycznie rabowana przez wieki. Ale czy to była tylko taka zwykła grabież skarbów, a może ktoś tam szukał jakichś konkretnych listów, właśnie które mogły coś tam namieszać politycznie, no i one zostawały usunięte. I następnie je archiwizował. Pytanie brzmi, co naprawdę znajdowało się w tych różnych zniszczonych listach? A może takie najciekawsze odkrycia są jeszcze przed nami, na co ja osobiście liczę. Kto wie, być może gdzieś pod egipskim piaskiem leży jeszcze jakieś archiwum, które zmieni wszystko, co wiemy o starożytności. Korespondencja, która pokaże, że historia, którą znamy, to tylko oficjalna wersja wydarzeń. No dobra, w tym odcinku to byłoby już wszystko, co dla Was przygotowałem. Jeżeli odcinek Ci się podobał, to będę wdzięczny za jeżeli wciśniesz łapkę w górę, jeżeli zostawisz jakiś komentarz, to będzie jeszcze lepiej. Dziękuję także wszystkim patronom za wsparcie tego kanału i mojej twórczości. Jeszcze raz, dziękuję wszystkim za oglądanie i do usłyszenia kolejnym razem. Cześć, hej!